Nowa nazwa ma obrazować nowy etap rozwoju firmy. Z Vitesco pozyskujemy nową kompetencję w zakresie elektroniki.
Te produkty elektroniczne wchodzą pod nową marką.
Silnik spalinowy, silnik tradycyjny nie pójdzie zupełnie w odstawkę.
Dzień dobry, witam w MotoFocus TV. Ci z Państwa, którzy pracują w branży motoryzacyjnej, wiedzą zapewne dobrze, że wiele się ostatnio dzieje na międzynarodowym rynku części zamiennych. Duże koncerny, które produkują zarówno na pierwszy montaż, jak i rynek wtórny, przeżywają ostatnio różnego typu zmiany wewnętrzne, fuzje, konsolidacje, wydzielanie spółek. O co w tym wszystkim chodzi? Omówimy to sobie dzisiaj na przykładzie, gdyż mamy w studiu reprezentanta jednej z takich firm. Jest to firma Schaeffler, właściciel marek LuK, INA oraz FAG, dobrze znanych na polskim rynku części. Pan Krzysztof Künstler jest ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Krzysztof pełni funkcję wiceprezesa na rynek Europy Wschodniej w Schaeffler Vehicle Lifetime Solutions Poland. Dlaczego przeczytałem całą nazwę spółki? No bo to się także ostatnio zmieniło, bo wcześniej Schaeffler funkcjonował jako Schaeffler Automotive Aftermarket. Jakie są kulisy tej zmiany i co ona oznacza dla takiego, powiedzmy, statystycznego klienta, odbiorcy części grupy Schaeffler? O tym dzisiaj zapraszam, to będzie ważna rozmowa. No właśnie, panie Krzysztofie, może na sam początek omówmy kulisy tej zmiany nazwy spółki. Dlaczego teraz nazywacie się Schaeffler Vehicle Lifetime Solutions Poland, a nie Schaeffler Automotive Aftermarket?
Pozwolę sobie zacząć od historii. Po pierwsze, działamy na rynku polskim aktywnie od 35 lat. W 1997 roku powstała spółka. W 1999 roku uruchomiliśmy magazyn w Polsce i od tego czasu aktywnie rozwijaliśmy rynek niezależny rynek napraw.
Tak.
To nie tylko było adaptowanie się do zmieniającego się rynku, ale także aktywne proponowanie nowych rozwiązań, w szczególności dla warsztatów. Dzisiaj przechodzimy kolejny etap rozwoju firmy, który jednocześnie łączy się ze zmianą struktury firmy i z integracją z Vitesco. W konsekwencji tego po pierwsze została wydzielona spółka Vehicle Lifetime Solution z Schaeffler Polska i przeprowadziliśmy zmianę nazwy. Nowa nazwa ma obrazować nowy etap rozwoju firmy. Przejście od koncentracji na produkcie do koncentracji na całym ekosystemie mobilności.
Przejście do rozwiązań, które mają budować długofalową wartość dodaną dla warsztatów, bo to jest nasz główny fokus.
Zapewne nie każdy z naszych widzów, albo nawet wydaje mi się, że mimo wszystko mniejszość kojarzy albo kojarzyło wcześniej tą firmę, o której Pan wspomniał, czyli Vitesco Technologies, z którą właśnie Schaeffler wszedł w fuzję, można tę relację chyba tak nazwać. Jakby Pan mógł naszym widzom skrócić profil działalności tejże firmy i powiedzieć, co w związku z tą integracją zmieni się w Waszej ofercie?
Połączenie z Vitesco jest bardzo ważnym etapem rozwojowym dla grupy Schaeffler. Po pierwsze, grupa Schaeffler do tej pory była znana i to była nasza główna kompetencja, produkcja wysoce precyzyjnych mechanizmów z metalu przede wszystkim, ale były to cały czas elementy mechaniczne. Z Vitesco pozyskujemy nową kompetencję w zakresie elektroniki, czyli ten element, który jest dzisiaj najistotniejszy w samochodzie, połączenie pomiędzy układami elektronicznymi a mechanicznymi, które nadal będą istnieć w samochodach.
Okej. Czym się Vitesco właściwie zajmowało wcześniej?
Vitesco ma szeroką gamę produktów i to jest jakby druga wartość, którą mamy w tym wszystkim, szeroką gamę produktów dla pojazdów spalinowych ze sztandarowymi produktami jak czujniki tlenków azotu NOx, czy też wtryskiwacze do benzyny czy do diesla, ale także cała szeroka gama czujników przepływu powietrza, antystukowych, ciśnienia, pompy wysokociśnieniowe. To są wszystko produkty, które są dostarczane na pierwszy montaż i które teraz sukcesywnie możemy wprowadzać na niezależny rynek. Czyli to jest dla nas taka wartość dodana już teraz, mamy dodatkowe możliwości biznesowe.
Czy mylę się, myśląc, że Vitesco wcześniej angażowało się tylko na rynku pierwszego montażu, czy ona była dostępna na aftermarkecie gdzieś w jakichś krajach?
Vitesco zaczęło sprzedawać na aftermarkecie produkty w połowie 2023 roku, czyli zupełnie niedawno, a my połączyliśmy się 1 października 2024.
Czyli niedawno. Czyli komuś mogło to umknąć, obecność takiej marki na aftermarkecie rzeczywiście.
Tak, faktycznie, no, jak zaczęliśmy aktywnie sprzedawać produkty Vitesco, to często spotykaliśmy się z tym, że nie wiedzieli po prostu nasi partnerzy handlowi, kto to jest, co to jest, z czym to się ma. Było to nieznane, bardziej po produktach samych już identyfikowali.
Z pewnością kojarzenie z grupą Schaefflera tej marce pomoże, bo domyślam się, że marki LuK, INA oraz FAG, tutaj mamy też przykłady opakowań kojarzących się, no bo to są też kolory, identyfikacja kolorystyczna, Zostają. To się nie zmieni i te produkty elektroniczne wchodzą pod nową marką jako Vitesco, czy będziecie to integrować w jakiś sposób?
Produkty, mamy tutaj przykłady tego, jak to będzie wyglądało. Otóż wszystkie produkty Vitesco są wprowadzane pod marką Schaeffler, Schaeffler Vitesco dokładnie, i to widzimy na opakowaniu czujników NOx z tyłu za panem.
Aha, a rzeczywiście.
I to pokazuje nasz nowy trend, jeżeli chodzi o branding. W naszym brandingu, komunikacji na pierwszy plan będzie teraz wysuwana marka Schaeffler. Marki LuK, INA i FAG cały czas pozostają, ale tą pierwszą marką w pierwszym tym będzie Schaeffler.
Czyli chcecie, żeby wszystkie te, każdy z tych produktów, każdy z tych marek kojarzył się z grupą Schaeffler.
Dokładnie tak.
Bo to nie jest trend, który jest taki, no powiedzmy sobie, popularny. Wiele marek, wiele, wiele firm, która ma wiele marek, które mają wiele marek w swoim portfolio, unikają tego, bo jeżeli będzie jakiś problem jakościowy, na przykład z którąś z marek, no to się gdzieś tam wypchnie i powie się, że a, to może kiedyś u nas była, a wy bierzecie pewną odpowiedzialność za to w taki sposób.
Jak najbardziej, jak najbardziej i myślę, takim doskonałym przykładem odpowiedzialności jest to, że wiadomo, większość naszego biznesu to jest sprzedaż zestawów.
Tak.
Różnych zestawów sprzęgieł, zestawów rozrządu, zestawów łożysk czy zestawów naprawczych do skrzyń biegów. Wiadomo jest też tak, że nie wszystkie elementy, które tam się znajdują, są z naszej produkcji, ponieważ czasami musimy uzupełniać, to jest jakby sytuacja zupełnie normalna. My z reguły staramy się brandować te produkty, które są kupowane czy uzupełniane z zewnątrz brandem Schaeffler, <clears throat> czyli jakby zaświadczamy, podpisujemy się jakościowo pod tymi produktami. I to jest, musimy sobie uzmysłowić, że Schaeffler jednak ogromna większość działalności to jest dostawy na pierwszy montaż. I tutaj jakość nie ma kompromisów żadnych. Więc my nie mamy jakby drugiej, innej jakości czy innego systemu na rynek niezależny.
Ale jak większość producentów uzupełniacie sobie ofertę, żeby była jak najszersza, po prostu konfekcjonowaniem od innych producentów. Czyli tak naprawdę zdarza się, że ktoś ma szczęście i akurat w danym zestawie trafi na wasz produkt jakości OE albo trafi na produkt jakiegoś waszego poddostawcy.
Niektórych Może tak się zdarzyć, natomiast jakość jest na każdym etapie kontrolowana. Także tutaj nie ma absolutnie żadnych kompromisów. Zresztą myślę, że to jest jeden z podstawowych elementów. Są różnego rodzaju badania robione na temat tego, kto jakie elementy wybiera, na czym się zdecyduje. Otóż mówię na poziomie warsztatu.
I z tych badań jednoznacznie wynika, że jednym z absolutnie istotnych elementów to jest po prostu zaufanie do produktu. A jak powstaje to zaufanie do produktu? To jest jakość, to jest pewność dostaw i to jest wsparcie techniczne.
Okej, i teraz wszystko będzie kojarzone z grupą Schaeffler, bo na każdej marce, na produkcie każdej marki jest wasze logo. Chciałem powiedzieć o waszej strategii rynkowej, ponieważ no Schaeffler oprócz tego, że dostarcza te części, jak pan wspomniał wcześniej, głównie mechaniczne, a teraz od niedawna także elektroniczne, no to słynie z tego, że ma tą dużą platformę szkoleniową RepXpert. RepXpert, można to czytać oczywiście mniej dosłownie niż ja. Tam są szkolenia online, to chyba największa baza szkoleń online, jeśli się nie mylę, jeżeli chodzi o polski rynek. Szkolenia stacjonarne. Dlaczego pytam o strategię? Bo wydaje mi się, że wy macie właśnie takie podejście, że wy chcecie dać nie tylko ten produkt, ale jeszcze coś oprócz, żeby przykuć do siebie tego klienta tym, że nie tylko damy wam produkt jakiś tam, bo wiadomo, że zaraz trafi się inna firma, która da taki produkt w niższej cenie, tylko go w ten sposób zlojalizować, jak to się dzisiaj mówi, że no tak, ale ja biorę od Schaefflera jeszcze szkolenia, dodatkowo oni mają te zestawy montażowe, które są z instrukcją, one są łatwe w montażu i w ten sposób wybieram tę firmę, a nie inną. Czy ja się mylę, czy to jest taka strategia opracowana już przez was gdzieś tam na szczytach?
To leżało <clears throat> od samego zarania naszych operacji dla rynku niezależnego. <clears throat> Mógłbym oczywiście bardzo sięgnąć daleko historią. Część tej historii tworzyłem, bo jak zacząłem pracować w Schaeffler, to już mieliśmy wtedy książki warsztatowe dla mechaników. Były to segregatory, strony segregatora były zafoliowane po to, aby rzeczywiście w warunkach warsztatowych można było ich używać. Jak były nowe instrukcje montażowe, dosyłaliśmy do warsztatów, które miały tą książkę i uzupełnialiśmy segregator. Potem przenieśliśmy tą książkę na płytę CD i potem DVD. Łatwiejsza dystrybucja tych elementów była i także mogliśmy więcej informacji pomieścić.
Aż w końcu do
A w końcu w 2005 roku założyliśmy portal RepXpert i wszystkie te informacje znalazły się w tym portalu, czyli informacje techniczne, katalogi i właśnie rozbudowana oferta szkoleń technicznych.
I czy na to będziecie także po tej swojej restrukturyzacji, po tych zmianach stawiać? Czy to jest coś waszym zdaniem przyszłościowego, żeby oferować właśnie te szkolenia, żeby oferować po prostu mechanikowi coś oprócz produktu?
Nie tylko będziemy stawać, ale będziemy rozbudowywać. Dzisiaj widzimy, przez całe lata była sytuacja taka też, że na początku czasami ciężko było mechanika zmotywować do szkolenia.
To chyba i dzisiaj <laughs> proste.
Natomiast dzisiaj widzimy coraz mocniej zainteresowanie mechaników szkoleniami, ba, szkoleniami płatnymi. Dzisiaj mechanicy są coraz częściej gotowi zapłacić za szkolenie, oczywiście jeżeli to szkolenie niesie ze sobą wartość. I muszę powiedzieć, że to nam rozwija się lawinowo. Lawinowo do tego stopnia, że my już dzisiaj musimy podejmować kompromisy, czy oferujemy szkolenie w ramach bezpłatnych, czy też musimy ten termin przeznaczyć na szkolenie płatne nawet. Więc, bo z drugiej strony zasoby naszego zespołu szkoleniowego, jeżeli chodzi o tego, są ograniczone.
Tak, znam waszych szkoleniowców, co po niektórych, byłem na jednym szkoleniu. Wydaje się, że nawet takiego laika z wieloletnim doświadczeniem w branży, ale laika, jest w stanie wasz szkoleniowiec czegoś nauczyć, bo do dzisiaj się chwalę niuansami o skrzyniach DSG z tego szkolenia, chociaż to z 5 lat temu było. Coś zapamiętałem. Czyli to jest wasz sposób na dotarcie do mechaników. Niedawno też ogłosiliście pewną inwestycję w kraju. Regionalne Centrum Dystrybucji i Kompletacji w województwie opolskim. No, trochę mnie to zaciekawiło, no bo jeżeli jest restrukturyzacja, to firmy raczej nie inwestują, tylko koszty tną. Chciałem zapytać się, jak to wpłynie, to otwarcie tego centrum na waszą działalność w Polsce i czy można się kolejnych inwestycji na naszym rynku z waszej strony spodziewać?
No to jest właśnie tego, zaraz wyjaśnię, że to jest jednak wprowadzanie oszczędności, ta inwestycja. Po zakończeniu i w pełnym uruchomieniu Centrum Kompletacji w Halle na terenie Niemiec postanowiliśmy przejść do następnego etapu, to znaczy wzmocnienie naszych regionalnych struktur dystrybucyjnych. I zaczynamy, chcemy być z produktem bliżej klienta i po drugie chcemy też zmienić sytuację, która była od naprawdę bardzo wielu lat, gdzie my funkcjonowaliśmy w uniwersum nawet w pewnym momencie 6 magazynów centralnych, to znaczy klient składał jedno zamówienie, dostawał towar z 6 różnych magazynów.
Bo trochę paliwa się zużywało wtedy na dostawy.
No, na pewno było i tu widać tą oszczędność. Po uruchomieniu tego magazynu będziemy, znowuż wrócimy do tego etapu, który gdzieś tam na początkach mojej pracy w Schaefflerze był, gdzie całą szeroką ofertę klient będzie dostawał z jednego magazynu.
Taka wysunięta wysoko piłeczka, że można byłoby korporacyjnym, zrównoważonym rozwojem ją ściąć, bo to jest coś, co na pewno dzisiaj korporacje zawsze chcą przemycać w każdej rozmowie. To też pewnie ma jakieś znaczenie, przynajmniej dla waszej centrali.
Z pewnością ma znaczenie właśnie wprowadzanie również elementów zrównoważonego rozwoju, oszczędności materiałów, To jest bardzo istotne. Ja powiem ciekawostkę na przykład, bo też a propos zmiany nazwy firmy, myśmy się także przenieśli w tym roku na wiosnę do nowego biura, które jest zaprojektowane zgodnie z najnowszymi standardami grupy Schaeffler. Rzeczywiście jest bardzo, bardzo fajne, funkcjonalne, ale mamy tam również materiały, meble wyprodukowane z materiału z recyklingu, na przykład z odzieży roboczej z fabryk Schaefflera, czy też meble z second handu.
Myślałem, że metalowe meble takie z waszych przetworzonych, zużytych części. Ale nie wpadliście na to jeszcze. Z recyklingu po prostu dali wam stare meble do biura, no to ta restrukturyzacja na maksa.
To znaczy, nie, meble są wyprodukowane z materiałów, czy na przykład odzież robocza została z nich wyprodukowane nowe meble.
Całe szczęście, bo już zacząłem się martwić. Chciałem jeszcze trochę nawiązać do tej sytuacji globalnej. To wspomniałem w pierwszym, w zasadzie tuż po naszym wejściu, że dużo się dzieje ogólnie na rynku w części tym międzynarodowym. No, Schaeffler jest dostawcą OE, wiem, że pan bardziej zajmuje się aftermarketem oczywiście. A chciałem pana zapytać o przyczyny tych zmian. Pewnie każdy podałby jakąś swoją przyczynę, dlaczego ostatnio tak wiele się dzieje na rynku europejskim. Nie chcę nic sugerować. Jestem ciekaw, co pan uważa, że jakby pan chciał podzielić się z nami własną opinią na temat rynku dotyczącą tego, co generuje te duże zmiany w przypadku koncernów produkujących części w ostatnim czasie, w największym stopniu.
Ja myślę, że przede wszystkim mamy zmianę, jeżeli chodzi o produkcję samochodów. Myślę, że jednak rozwój sprzedaży samochodów elektrycznych spotkał się z pewnym zawodem, jeżeli chodzi o dynamika.
Co pokazały ostatnie targi w Monachium samochodowe.
Dokładnie, dokładnie, więc to jest wiele firm, wielu producentów samochodów, a także ich dostawców części bardzo stawiało na elektromobilność i okazało się, że nie, ona nie rozwija się tak mocno, jakby wszyscy chcieli, jakby także chciał ustawodawca.
No tak.
Do tego doszła oczywiście konkurencja również przede wszystkim z Chin, która dodatkowo utrudnia sytuację. W związku z tym producenci europejscy szukają także alternatyw. Alternatywą na pewno będzie, muszą pracować nad obniżeniem kosztów samochodów elektrycznych. To jest na pewno jeden z koniecznych warunków, ale drugie też silnik spalinowy, co jest mocniej się mówi, że silnik spalinowy, silnik tradycyjny nie pójdzie zupełnie w odstawkę.
No tak właśnie te trendy pokazują. No, może to jest tylko zahamowanie trendu elektromobilności, ale ta oferta range extenderów oraz metod różnych, które pozwalają na to, żeby w fabryce przekształcić auto, które miało być elektryczne, jednak w hybrydę, no to pokazuje, że jeszcze może być dla takich firm produkujących powiedzmy osprzęt do tradycyjnych silników Może po prostu ten rynek jeszcze potrwać. Jak rozumiem, w to celuje także grupa Schaeffler, ale jednocześnie poszerza ofertę na wszelki wypadek.
No, to jakby wrócę do naszej integracji z Vitesco, gdzie z jednej strony Vitesco ma szeroką ofertę produktów do silników spalinowych, z której już dzisiaj możemy korzystać, ale to jest jednocześnie firma, która ma bardzo duży portfel zamówień do elektromobilności. I to był drugi, jakby, czy jest przede wszystkim ten powód, dla którego zdecydowaliśmy się na integrację z Vitesco. Dzisiaj sytuacja jest taka, mogę, bo to nie są jakby, Schaeffler publikuje raporty na giełdzie, więc to są informacje, które <laughs> nie są tajne. Tego jest oczywistym, że spada generalnie portfel zamówień na silniki, do produktów do silników spalinowych i bardzo mocno rośnie właśnie do elektromobilności i w szczególności do napędów hybrydowych. I myślę, że gdzieś tam właśnie ta hybryda to będzie jakieś kompromisowe rozwiązanie.
Przynajmniej na jakiś czas.
Na jakiś czas. Bo zapewnia ono z jednej strony rzeczywiście poprawia, jeżeli chodzi o parametry środowiskowe, a z drugiej strony jest dobrym kompromisem, jeżeli chodzi o zasięg
Taką użyteczność samochodu.
i użyteczność samochodu, bo wydaje się, że jednak ten samochód elektryczny, szczególnie przy dłuższych trasach, to jednak trzeba pewne kompromisy podejmować i
Tak, trzeba mieć stalowe nerwy czasami. Z pewnością. Podsumowując nasze spotkanie dzisiaj, to mimo że zmienia się trochę organizacja Schaefflera, zmienia się nazwa spółki, to raczej odbiorcy produktów nie mają się czego obawiać, chyba że obawiają się tego, że będziecie mieli szerszy asortyment i będą musieli się głowić nad tym, czy wziąć czujniki na przykład, czy też w inny osprzęt elektroniczny od Was, czy od konkurencji, od której kupowali dotychczas. Ale to jest taki pozytywny ból głowy mechaników z pewnością. Dziękuję panu bardzo za przyjście do naszego studia. Moim gościem był pan Krzysztof Künstler, reprezentujący, powtórzę jeszcze raz, spółkę Schaeffler Vehicle Lifetime Solutions Poland, bo tak się obecnie polska spółka Schaeffler nazywa. Szybko zleciało to 20 minut, na które się umówiliśmy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, dziękuję Panu.
A my widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach MotoFocus TV. Jeżeli macie jakieś pytania do firmy Schaeffler a propos tej organizacji albo jakieś inne, to piszcie w komentarzach, na pewno je przekażemy i uda nam się, być może pan Krzysztof nam obieca pozyskać na nie odpowiedzi, więc nie krępujcie się zostawiać komentarzy, a także łapek i subskrypcji, bo to nam zawsze pomaga. Dziękujemy za dziś i do zobaczenia.
Dziękuję.